Słoneczko i Piki. Słoneczko myje Pikiego, który został sam po stracie przyjaciela. Już jest, jak widać, bardzo zadowolony. Być może jest to początek zachęcania Pikiego do zabawy. Zaraz zobaczymy. No, myje bardzo dokładnie, bardzo dokładnie myje. Generalnie Słoneczko jest bardzo przyjaznym kotkiem. No czasami pourwisuje, no ale młody, zdrowy kotek musi pourwisować. Słońce, co Słoneczko? Co, kochani, umyłeś Pikiego, tak? Umyłeś ślicznie. O, jeszcze nie domyłeś, tak? Jeszcze to uszko.